Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku z Harry Potter i Komnata Tajemnic. Kolejny odcinek, nie wiem w zasadzie, co się w nim wydarzy. O właśnie!
Hej, Harry, jęcząca Marta jest czymś bardzo zdenerwowana.
To znaczy bardziej niż zwykle?
Tak, jest czymś bardzo zdenerwowana, pewnie bardziej jęczy.
Słyszałem jej płacz już na schodach. I znowu zalało korytarz.
Chyba nie myślisz, że był kolejny atak, co?
Może dlatego, że Bazyliszek wyszedł znowu.
Wszystko mogło się zdarzyć. Chodź, zobaczymy, co się dzieje.
Chodź, chodź, chodźmy, dobra, idziemy. Yeah, a ja znowu mam okulary 3D. Patrzcie, patrzcie, te okulary, yeah. Dobra, idziemy za Ronem do łazienki śmierdzącej, jęczącej Marty. I gdzie ten Ron poleciał? Tam jest. I dowiemy się, co się wydarzyło. Z tego, co pamiętam, to ona zalała, bo dostała w łeb tym dziennikiem Toma Riddla. I chyba wtedy teraz Harry Potter zdobędzie go i się przeniesie w przeszłość i coś tam dalej.
Szybciej, Harry!
Jak on tak szybko tam zapierdziela? Ja tego nie rozumiem. Ronaldzie Weasley? <clears throat> Dobra, dobra. W sumie mógłbym użyć Spongify, gdyż już umiem. Tam na dole są takie platformy. I zobaczymy, kto byłby taki szybki. Znaczy, kto byłby pierwszy, nie? Właśnie, może Ron używa Spongify. No, tego nie pomyślałem o tym. Ja jak menel po schodach wchodzę, jak już znam magię, nie jak mugol jakiś durny, tylko powinienem czarować się, jakoś czarodziejsko przenieść. Powinni się nauczyć jakoś latać. Quirrell w pierwszej części w filmie latał jakoś, śmierciożercy też jakoś sobie radzą, więc nie wiem, czemu Harry i Ron nie mogliby latać właśnie. Co tu się dzieje? Co jest tak zalane? Kto to będzie sprzątał? Filch znowu?
Kto to? Chcecie rzucić czymś jeszcze?
Ktoś czymś w ciebie rzucił?
O tak, tam leży.
Ostrożnie! Tata mówił, że książki mogą być bardzo niebezpieczne.
To tata, masz mądrego ojca.
Wygląda jak stary pamiętnik. Należał do T.M. Riddle. Ktokolwiek to był, nic nie napisał. Jest całkiem pusty.
No, straszne. Wow.
Witaj, Harry. Jestem Tom Riddle.
Jestem w Hogwarcie i dzieją się straszne rzeczy.
Co to ma być?
Czy wiesz coś o komnacie tajemnic?
Oczywiście, że wiem o komnacie tajemnic. Kiedy byłem na piątym roku, komnata została otwarta i potwór zabił dziewczynkę. Wykryłem, kto otworzył komnatę i wyrzucono go ze szkoły. Mogę ci pokazać, jak chcesz. Mogę ci pokazać moje wspomnienie nocy, kiedy go schwytałem.
Ale naciągana sprawa, no nieważne. Troszeczkę to naciągnęli tą całą historię.
Harry był oczarowany wspomnieniem, które pokazał mu
Wow, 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 jesteśmy we wspomnieniu, ale czad.
Chodź, trzeba cię stąd zabrać.
Co to kuźwa jest, Hagrid?
No już, do pudełka.
To jest Hagrid.
Właśnie, chodź.
A Aragog gdzie jest?
Właśnie tak.
Dobry wieczór, Rubeusie.
Ale czad, ale czad, ale czad. Możemy zobaczyć twarz Hagrida, jak był mały.
Wiem, że nie chciałeś nikogo zabić, ale potwory to nie małe pieski.
To jest półolbrzym? Powinien być dużo większy.
On nikogo nie zabił.
A to jest Lord Voldemort.
Daj spokój. Jedyne, co szkoła może teraz zrobić, to zadbać, by potwór, który zabił tę dziewczynkę, został unieszkodliwiony.
To nie był on. Nie zrobiłby tego.
Odsuń się.
Odsuń się, Hagridzie! Aaaa! Avada Kedavra! Nie, nie chcę, Hagrid!
Harry zawsze wiedział, że Hagrid ma niestety upodobanie do wielkich i okropnych stworzeń.
Był jednak równie pewien, że Hagrid nie potrafiłby nikogo zabić.
No, kto wie, kto wie. Może Hagrid kiedyś był starym takim mordercą, gwałcicielem.
Riddle mógł złapać nie tego, kogo trzeba. Może jakiś inny potwór zabijał ludzi.
Kogokolwiek by się tutaj zapytali, kto to jest Tom Riddle, to by każdy wiedział, że to jest Voldemort, a akurat
Ile tu się pomieści potworów?
Wiedzieliśmy, że Hagrida wyrzucono, a ataki pewnie wtedy ustały.
oni nie wiedzą, to jest trochę dziwne.
Inaczej Riddle nie dostałby nagrody.
Pamiętnik Riddla zniknął.
Co?
Ależ tylko Gryfon mógł go ukraść.
Może Ginny Weasley?
Nikt inny nie zna naszego hasła.
Ha, ha, ha. Ha, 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 halo, halo, drogi kolego.
Teraz zabić, rozszarpać, rozedrzeć.
Znowu Harry słyszy głosy.
Znowu go słyszałem. Wy nie?
Ja nic nie słyszałem.
Harry, chyba coś zrozumiałam. Muszę iść do biblioteki.
Ale McGonagall mówiła, że mamy tu siedzieć, o ile nie idziemy na lekcję.
No ale Hermiona poszła do biblioteki, proste.
Ja muszę pogadać z Hagridem. Jeśli to on wtedy wypuścił potwora, wie, jak się dostać do komnaty tajemnic.
No to pod pelerynę niewidkę i jedziemy.
Domek Hagrida jest na ziemiach szkoły. Harry, ale przecież o tym wie.
No wiem, wiem.
Chodź za mną, Harry.
Harry Potter. Dobra, wypierdzielamy stąd. Zaraz, przecież ja już to otwierałem. Chyba, tak mi się coś wydaje. O, bida, bida i jeszcze raz bida. Mogę zasejwować? Mogę, yeah. Okej, idziemy za Ronem Weasley, Harry fucking Potter and Ron fucking Weasley. Wyruszamy do Hagrida, wymykamy się oczywiście. Powinniśmy od razu wskoczyć pod pelerynę niewidkę, żeby nie było nas tutaj widać, żebyśmy nie musieli się czaić, ale w sumie tu już jest zaraz wyjście, także jest luzik.
Spongify.
Spongify! No, myślałem, że stracę życie, ale na szczęście po odbiciu od Spongify nie tracimy nic.
Okej, jest tak mrocznie, jest tak klimatycznie. A my z Ronem Weasley wybieramy się w jakieś dziwne, obskurne miejsce. Nie wiem, czy oni mogli wychodzić tak z tego Hogwartu tak beztrosko. Wow, ale fajne korzenie, nie, niesamowite. Czyżby tam był chatka Hagrida była? O jest, chatka Hagrida.
Właśnie do domku Hagrida wszedł ktoś bardzo podobny do Lucjusza Malfoya.
A może to był Lucius Malfoy? Nie pomyślałeś o tym, Weasley?
Jest źle, Hagridzie, bardzo źle. 4 napaści na dzieci niemagicznego pochodzenia. To już zaszło za daleko. Jako przewodniczący Rady Nadzorczej Szkoły muszę zadziałać i zabrać cię stąd.
Zabrać? Dokąd? Nie do więzienia dla czarodziejów, nie do Azkabanu.
Tak, właśnie do Azkabanu.
To przykre, Dumbledore, ale wszystkich 12 członków Rady uznało, że ty także powinieneś odejść. Od tej chwili jesteś zawieszony w pełnieniu obowiązków dyrektora Hogwartu.
Jeśli Rada Nadzorcza chce, bym się usunął, Lucjuszu, to oczywiście odejdę.
Beznadziejny ten Dumbledore.
Jednak przekonacie się, że naprawdę opuszczę tę szkołę dopiero kiedy nikt tutaj nie pozostanie wobec mnie lojalny. Zobaczysz też, że w Hogwarcie pomaga się tym, którzy o to poproszą.
Znowu te dyrdy małe Dumbledora.
Gdyby ktoś chciał znaleźć coś paskudnego, wystarczy, że pójdzie za pająkami. One go zaprowadzą gdzie trzeba.
No, widzę, że tutaj masa pająków chodzi.
To jest klucz do całej sprawy, tyle powiem.
Chodź już, Hagridzie.
Dobra, dobra, idę.
Teraz dopiero mamy kłopoty. Nie ma Dumbledora. Codziennie będą ataki.
Patrz, tam!
Co tam się dzieje?
Idą do zakazanego lasu.
No idą, idą. Wy nie powinniście tam iść. Ron, jaki cwaniaczek, tak się bał pająków, a teraz biegnie, biegnie na pierwszego. Czekajcie, tu jest jakaś skrzynia.
Alohomora.
I darmowe fasole od Hagrida, tak. Tutaj Hagrid ma swój kibel i pewnie sra, więc lepiej tutaj nie wchodzi. A w sumie patrzcie, nasrał taką wielką fasolkę przed wejściem. Pewnie nie wyrobił, bo musi tutaj zawsze biec. A co my tu mamy? Fasole. Biorę sobie je wszystkie, żeby nie zostawiać nic za sobą. Chociaż przyznam się wam szczerze, zobaczcie, ile mam fasolek. 1000. Fuck, nie mogę stąd wyjść. Mam aż 1000 fasolek, ponieważ odwiedziłem między nagraniami klub pojedynków.
I otóż ten klub pojedynków sprawił, że jestem nieskończenie bogaty, gdyż tam można po prostu walczyć i postawiać za 200 fasolek. Wykładamy nasze 200 fasolek, przeciwnik wykłada swoje i jeżeli wygramy, to zgarniamy jego fasole. I w ten sposób zdobyłem tak dużo. W dodatku splądrowałem troszeczkę Hogwart w celu znalezienia jakichś kart i wykupienia tych kart, więc mam troszeczkę ich więcej niż myślicie.
Za wysoko, żeby się wspiąć.
Może Wingardium Leviosa?
Ale do zakazanego lasu będziesz musiał iść sam.
Dlaczego? No to co za logika? Głupi Ron po prostu się boi, po prostu tchórzy. Okej, i teraz jesteśmy w zakazanym lesie. Kompletnie nie mam pojęcia, co tutaj może na mnie czekać. Lumos się przyda nie tylko do światła. A co tutaj mamy? Spongify! Co to będzie? Co to będzie? Jezus Maria! A, dobra.
Tu sępla.
Ale czad, ale czekajcie. Tam jest jeszcze jakiś Spongify do ogarnięcia. Zaraz, zaraz, zaraz. A tamto Spongify? Nie wiem, może na koniec to jest, czy coś? No zobaczymy zaraz. Wypróbuję najpierw tą. Te dziady. W sumie kompletnie teraz tego motywu nie pamiętam w ogóle. Chyba rzadko w ogóle przechodziłem tą grę, jeżeli już ją kiedyś tam za młodo przechodziłem, to chyba rzadko dochodziłem do tego momentu, skoro tak średnio to wszystko pamiętam. Okej, kloce opuszczone. Tu jakieś drewienko jeszcze na mnie czeka. Drewienko, chodź tutaj, no. I Spongify, ciekawe gdzie mnie zaprowadzi. Jezus! Dobra, tutaj. Ale tam jest jeszcze jedno Spongify i mnie to bardzo ciekawi. Do czego... Złapie się, złapie się? Jest, uff. Do czego to jest przydatne? No to po jaką cholerę... A, już olać to. Po jaką cholerę te korzenie tutaj puszczałem? Jakie straszne! No w końcu jesteśmy w zakazanym lesie, więc można się spodziewać takich cudów. Dobra, nie załatwię tego, po prostu to ogłuszę i przejdę dalej, a uciekać. Zrobię to na speedzie, tak jak zawsze. Widzę, że... O fucking hell! Jezus Maria, co to było? Tego się, powiem wam, nie spodziewałem. Pozbądźmy się tego kurestwa. W miarę szybko. Podniósłbym jedną. O Jezus. No, podnieś grzybie. No fucking. Co tam się dzieje? A gnom tam jest. To dlatego te wszystkie problemy. No kuźwa!
Dobra, ręcznie chyba to załatwię, będzie szybciej, chociaż... Dobra, wszystkich załatwiłem. Teraz zostały tylko te gnomy do wyrzucenia w otchłań. Chodźcie, dziady. Giń. Oh yeah. Jeszcze tego dziada. Chodź, kolego. Mogę z tobą skakać? Mogę. Żegnaj. Dobra, jest w miarę czysto. Tutaj jakieś fasolki są. Dobra, olać te fasolki. Aj. Dobra, mam wszystkie, wypierdzielam stąd. Tutaj ukryte były te korzenie, niesamowite, ale fajna pułapka, nie wpadłbym na to. Mam nadzieję, że niczego nie przegapiłem, ale nieważne. O, patrzcie, przez siatkę użyłem Rictusempry. Ła, pełno tych pająków tu jest. Ciekawe, czy one mi coś robią. Jezus! Bym spadł. Co tam się dzieje? Na dole są jakieś fasolki, widzę Spongify. Aha, to na takiej zasadzie będzie działało. Okej. Okej, ale ja chcę tam się przedostać. Najpierw się pozbędę tych dziadów. Ui. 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 Ale zaraz, zaraz. Przecież ja nie zebrałem karty, która była na górze. No ja pierdzielę. Ach. Dobra, nie będę się rzucał już w otchłań, trudno. Zawaliłem sprawę. Chociaż może to Spongify mnie uratuje, uwaga. Kto wie, kto wie? Tak! Spongify, dziękuję. Ale sprytne. A już myślałem, że przegapiłem sprawę. Ale to co, teraz mam skoczyć? Uwaga. Jezus Maria! Fucking hell, spadłem. Niech to szlag, no. I co, jestem tutaj? Aha, no dobra. Cholera jasna. Dużo w sumie nie mam do nadrabiania. Ale jak ja miałem wtedy zrobić kółko znowu? Trochę to słabe. Ta karta znowu tam jest, czyli znowu będę musiał zrobić ten sam ruch, ale w sumie fajnie się skakało po tym, więc czemu by nie? Wow. Nie udało mi się. Tak fajnie miało być. No. Fuck. Dobra. Tutaj Spongify. I znowu będę musiał tą drogę pokonać. A szkoda, bo no, wskakuję jakoś i nic mi nie jest, a jakoś w drugą stronę to nie działa. No ale przynajmniej teraz nie muszę czarować. Jeżeli dobrze wyląduję, to będzie pięknie fajny taki łańcuch. I jestem. I proszę bardzo. I dziękujemy. Idziemy dalej. Wszystko wyczyszczone.
Czy coś jeszcze? Czy coś jeszcze? Nie, chyba tyle. O, pajęczak, po co mam cię uwalniać? Po co mam cię uwalniać? A, uwolnić. O. A cóż to? Ukryta skrzynia. Ciekawe, czy dopiero po tym, jak zabiłem tego pająka, czy ogólnie ona się tutaj pojawiła. Tylko gdzie ona jest? A, tutaj jest. Czy to jest ta skrzynia? Chyba nie. Jest karta. Je, fuck yeah. Tam chyba. Tu widzę jakieś fasole są. No tak, dobrze. Czyli tutaj jest ukryty skarb i srebrna karta, yeah. Dobra. Chyba brakuje mi 9 kart, jeżeli dobrze mnie pamięć nie myli, do zdobycia wszystkich, więc z 9 srebrnych kart. Więc no zobaczymy, czy mi się uda. Mam nadzieję, że brakujące karty można będzie potem dokupić u handlarzy narkotyków, bo no jak nie zdobyłem, to fuck. Jak nie zdobyłem, to będzie słabo. A co tutaj jest? A, proszę bardzo. Ale te zasrańce! Gdzie ty tam biegniesz, kawalerze? Okej, otwieramy. Wszyscy już nie żyją, a nawet jeżeli żyją, to utopią się w tej wodzie. Dobra, wszystkie fasolki zebrałem, możemy iść dalej. Słyszę jeszcze rechot tych... A, tam na dole jest jeden, ale dobra, olać go. Nie będę go zabijał, skoro spadł na dół i nie może wejść na górę, to jego sprawa. Dobra, coś czuję, że się zbliżamy. Wow! Solidny przeciwnik. Coś czuję, że się zbliżamy do Aragona. Czemu one są na dwa strzały? Zawsze było na jeden. Ulepszone. Dziadostwa. Bardzo fajna ta misja, strasznie mi się podoba. Taka, wiecie, jest survival. Nie wiadomo w sumie gdzie i co nas, dokąd nas to zaprowadzi ta droga. Idziemy za tymi pająkami, jak nam rozkazał Hagrid, ale tak naprawdę konkretnej rzeczy no nie wiemy. Szkoda, że Rona tutaj nie ma z nami. Powinien nam towarzyszyć, jak przystało na naszego ziomka, a jednak niestety olał sprawę. Co tutaj to Defender robi? Czy coś się otworzyło, o czymś ja nie wiem? Cholera, i znowu jakieś komplikacje, znowu jakieś problemy. Ach, nieważne. Nie wiem, czy mam iść tutaj, czy się wrócić i może coś tu na mnie czeka. Tutaj użyłem Defendo. Czekajcie, zejdę sobie na dół. Czy coś się wydarzyło? Ach, chyba jednak nie. Dobra, olać to. Najwyżej coś przegapię. No, nie chcę mi się po prostu tutaj głowić i szukać tego wszystkiego, gdyż czas nagli. Flipendo, oh yeah. Mam nadzieję, że Spongify... Dobra. Aha, czyli jednak, dobra, okej, czyli nic nie straciłem. To, co użyłem wcześniej, to jednak i tak miałem tutaj użyć, tylko użyłem to troszeczkę za wcześnie. Karta, pięknie. Okej, idziemy dalej, chyba dobrze idę.
Diffindo.
O fuck, gnom! A tego dziada jeszcze tutaj nie widziałem, ale w sumie przydasz mi się, wyrzucę cię na śmietnik. Okej, trzy fasolki moje. Czekajcie, wezmę to Diffindo, to Diffindo, a resztę załatwię rzutem. Okej, wszystkie? Nie, nie wszystkie. Jeszcze coś tam zostało, jeszcze jest. Dobra. Dobra, olać to już. Już nie zbieram, idę dalej. Flipendo. Patrzcie, Flipendo jest naprawdę potężne, jakaś tam Rictus Sempra. Flipendo to jest moc. Jezus! Co to jest?
Diffindo.
Chyba miałem tutaj iść, ale no troszeczkę się wystraszyłem, powiem wam. Myślałem, że zginę, że to miałem przebiec tak na szybko.
Diffindo. Flipendo.
A coś w kociołku sobie pogotujemy, ale w sumie no i tyle mam tych potionów, że naprawdę już żygam nimi, a ani jednego prawie nie wypiłem. A może sobie wypiję? Nie, nie wypiję sobie. Mam pełnię życia, więc nie mogę. Okej, gdzieś poszedłem, coś się załadowało. Cholera wie gdzie jestem. Czyżby to już? Czyżby to był Aragog?
Jest tu człowiek!
O tak! Co, Harry też jest pajęczousty? Jest Aragog, piękniś.
Czy to Hagrid?
Tak, jestem Hagrid, trochę schudłem.
Nie, ale jestem jego przyjacielem i chcę mu pomóc.
Dlaczego trzeba mu pomocy?
Ktoś mówi, że Hagrid wypuścił kiedyś w Hogwarcie potwora. Ten zabił kogoś wtedy, a teraz wrócił.
To on mnie wypuścił, ale odesłał mnie. Nigdy nie wracałem i nikogo nie skrzywdziłem w Hogwarcie.
Czyli ty nie jesteś strażnikiem komnaty tajemnic.
Nie. Strażnikiem jest prastary stwór, którego pająki boją się nade wszystko. To on zabił dziewczynkę w łazience, nie ja.
Dziękuję. Chyba już pójdę.
Nie. Nie mogę odmówić moim dzieciom świeżego mięsa. Żegnaj, przyjacielu Hagrida.
No, żegnaj, żegnaj, ja się wynoszę stąd.
Jeśli tylko uda się przeciąć te sieci zaklęciem Diffindo, Aragog na pewno wpadnie do jamy.
Tak, ale Aragog nie jest tu problemem.
Zanim moje dzieci!
O, zanim moje dzieci... One są tylko na strzała. O. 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 O, to są te potężniejsze, nie? Powiem wam, wymagające. Wymagające.
Moje dzieci!
Jakie straszne. Moje dzieci. Za nim. Szybko, jeszcze chyba dwa zostały. Kiedyś to wyglądało trudniej. I żegnaj, Aragogu. To my cię zabijemy, a nie ty nas.
A może i to nie jest jeszcze koniec? Teraz musimy go chyba zabić, tak naprawdę. Rictusempra. Rictusempra. No ale wolno mu schodzi to życie, nie wiem, jakiś słaby punkt ma, czy co? Widzę, że ten tutaj na brzuchu ma taki znak Rictusempry chyba. Ale to co ja mam poradzić na to? Nie decyduję o tym. W ogóle co on robi? Takie banalne. Już mu połowę życia zjechałem, a on ani razu mi nic nie zrobił. Wystarczy spamować i będzie dobrze. O, jakie fajne odgłosy wydaje. Banalne. W ogóle nawet nie widzę siebie, tylko jest kamera z pierwszej osoby. Wow. FPS-y. Teraz szybko, dobra, zginął. Banalne. Po prostu banalne.
Nareszcie coś dobrego wynikło z lekcji z Lockhartem. Rictusempra.
Tak, chociaż z tego co pamiętam to była Arania Exumai czy coś takiego, taki czar na te pająki wszystkie, ale Harry Potter widać nie zna go.
Świetna robota, Harry.
No i Ron przyleciał na zaginionym samochodzie.
Zobacz, znalazłem samochód taty, ale mam okropną wiadomość. Zaatakował Hermionę. Jest spetryfikowana jak reszta.
O nie! Musimy ją jak najszybciej odczarować.
No tak, bo bez Hermiony to oni są jak dzieci we mgle. Dobra, idziemy po Hermionę, chyba prawdopodobnie do skrzydła szpitalnego czy gdzieś tam. A ja tymczasem dziękuję wam wszystkim za uwagę, to tyle na ten odcinek. Trzymajcie się, napiszcie w komentarzach, co o nim sądziliście, dajcie łapkę w górę, jak wam się podobał, zasubskrybujcie kanał i tak dalej, i tak dalej. Więc do następnego odcinka, trzymajcie się, to był Turpat, na razie i cześć.
Nie, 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 nie.